Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Paweł Florek. Chciałem zacząć od tego, że wywodzę się tutaj z tego, z osiedla A. Od, od dziecka trenowałem tutaj na tym, na tych boiskach yy, imienia Alfreda Potrawy. Tutaj zaczynałem, tutaj się wychowałem. I chciałem wszystkich mieszkańców tutaj osiedla A zaprosić na głosowanie z budżetu obywatelskiego na remont wejścia frontalnego, które jest za moimi plecami, aby ułatwiło ono dojście do, do tych pięknych boisk, które z roku na rok są, są coraz, są ulepszane, są coraz lepsze. I aby chodzi o to, żeby po prostu to, to miejsce stało się wizytówką, wizytówką naszego miasta, naszego klubu, bo jest ono godne tego, godne uwagi, dlatego myślę, że warto, warto zagłosować, aby, aby po prostu to, to wejście tutaj na, na boisko było, było ulepszone. Dla, dla tych wszystkich dzieciaków, tysiące dzieciaków tutaj przewija się każdego roku. Są tutaj różne turnieje odbywane, e, oczywiście dla rodziców, którzy przyjeżdżają ze swoimi, ze swoimi synami, córkami, żeby po prostu ułatwić im dostęp, kibicowanie i aby ten obiekt po prostu stawał się z roku na rok coraz piękniejszy. Zachęcam jeszcze raz wszystkich do głosowania i pozdrawiam.